Stanisław Lem. Fragment opowiadania Kongres Futurologiczny. Ósmy Światowy Kongres Futurologiczny odbył się w Kostarikanie. Prawdę mówiąc, nie pojechałbym do N U A, gdyby nie profesor Tarantoga, który dał mi do zrozumienia, że tego się po mnie oczekuje. Powiedział też, co mnie dotknęło, że astronautyka jest dziś formą ucieczki od spraw ziemskich. Każdy, kto ma ich dość, wyrusza w galaktykę, licząc na to, że najgorsze stanie się pod jego nieobecność. Prawdą jest, że nieraz, zwłaszcza w dawniejszych podróżach, wracałem z lękiem, wypatrując przez okno ziemi, czy nie przypomina upieczonego kartofla. To też zbytnio się nie opierałem, a jedynie zauważyłem, że się na futurologii nie znam. Tarantoga odparł, że na ogół nikt nie zna się na pompowaniu, a jednak spieszymy na stanowiska, usłyszawszy okrzyk do pomp! Zarząd Towarzystwa Futurologicznego wybrał Kostarikanę na miejsce obrad, ponieważ były poświęcone potopowi ludnościowemu i środkom jego zwalczania. Kostarikana ma obecnie najwyższą stopę przyrostu demograficznego na świecie. Pod presją takiej rzeczywistości mieliśmy skuteczniej obradować. Co prawda, ale tak mówili tylko złośliwcy. Nowy hotel, jaki zbudowała korporacja Hiltona w N U A, świecił pustkami, a na zjazd miało przybyć oprócz futurologów drugie tyle dziennikarzy. Ponieważ w toku obrad z tego hotelu nie zostało nic, mogę, nie bojąc się pomówień o reklamiarstwo, ze spokojnym sumieniem orzec, że był to Hilton znakomity. W moich ustach słowa te mają szczególną uwagę. Jestem bowiem sybarytą z urodzenia i tylko poczucie obowiązku skłaniało mnie do rezygnowania z wygód na rzecz astronautycznej mordęgi. Kostarykański Hilton wystrzelał na sto sześć pięter z płaskiego, czteropiętrowego cokołu. Na dachach niskiej części zabudowań mieściły się korty tenisowe, pływalnie, solaria, tory wyścigów gokardowych, karuzele, które były zarazem ruletkami, strzelnica i można na niej było strzelać do wypchanych osób, do kogo dusza zapragnęła, a zamówienia specjalne realizowano w dwadzieścia cztery godziny. Mieściła się także tam muszla koncertowa z instalacją do natryskiwania słuchaczy gazem łzawiącym. Dostał mi się apartament na setnym piętrze, z którego mogłem oglądać tylko górną powierzchnię sinobrunatnej chmury smogu spowijającej miasto. Niektóre z urządzeń hotelowych zastanowiły mnie. Na przykład trzymetrowy żelazny drąg stojący w kącie jaspisowej łazienki, czy pomalowana barwami ochronnymi peleryna maskująca w szafie.
a także worek z sucharami pod łóżkiem. W łazience wisiał obok ręczników gruby zwój typowej liny wysokogórskiej, a na drzwiach, gdym po raz pierwszy wetknął klucz do zamka, zauważyłem małą tabliczkę z napisem Dyrekcja Hiltona gwarantuje brak bomb w tym pomieszczeniu. Jak wiadomo, uczeni dzielą się dziś na stacjonarnych i jeżdżących. Stacjonarni po staremu prowadzą różne badania, jeżdżący zaś uczestniczą we wszechmożliwych konferencjach i kongresach międzynarodowych. Uczonego tej drugiej grupy łatwo rozpoznać. W klapie nosi zawsze małą wizytówkę z własnym nazwiskiem i stopniem naukowym, w kieszeni zaś rozkład jazdy linii lotniczych. Obrady kongresu miały rozpocząć się po południu pierwszego dnia, a już rankiem dostarczono nam komplety materiałów konferencyjnych, wydanych elegancko w pięknej szacie graficznej z licznymi eksponatami. Zwłaszcza ładnie prezentowały się bloczki z satynowego błękitnego papieru opatrzone nadrukiem przepustki kopulacyjne. Nowoczesne konferencje naukowe też cierpią od demograficznej eksplozji, ponieważ liczba futurologów rośnie w tej samej potędze, w jakiej się zwiększa cała ludzkość, na zjazdach panuje tłok i ogromny pośpiech. O wygłaszaniu referatów właściwie nie ma mowy, trzeba się zapoznać z nimi wcześniej. Z rana zaś nie było na to czasu, ponieważ gospodarze podejmowali nas lampką wina. Ta mała uroczystość odbyła się niemal bez zakłóceń, jeśli nie brać pod uwagę obrzucenia zgniłymi pomidorami delegacji Stanów Zjednoczonych. Już z kieliszkiem w ręku dowiedziałem się od Jima Stantona, znajomego dziennikarza z United Press International, że o świcie porwano konsula i trzeciego attaché ambasady amerykańskiej w Kostarikanie. Porywacze ekstremiści żądali w zamian za zwolnienie dyplomatów wypuszczenia więźniów politycznych, aby zaś podkreślić wagę swych żądań, posyłali na razie ambasadzie oraz czynnikom rządowym pojedyncze zęby owych zakładników, zapowiadając eskalację. Dysonans ten jednak nie zakłócił ciepłej atmosfery rannego koktajlu. Bawił na nim osobiście ambasador Stanów Zjednoczonych, wygłosił też krótkie przemówienie o potrzebie współpracy międzynarodowej. Tyle, że mówił otoczony przez sześciu barczystych cywilów, którzy trzymali nas na muszce. Wyznaję, że byłem tym nieco zdetonowany, zwłaszcza że stojący obok mnie ciemnoskóry delegat Indii ze względu na katar chciał sobie wytrzeć nos i sięgnął po chusteczkę do kieszeni. Rzecznik prasowy Towarzystwa Futurologicznego zapewniał mnie potem, że zastosowane środki były konieczne i humanitarne. Obstawa dysponuje wyłącznie bronią o dużym kalibrze z małą siłą przebijającą, tak samo jak strażnicy na pokładzie samolotów pasażerskich, dzięki czemu nikt postronny nie może być poszkodowany. W przeciwieństwie do dawnych dni, kiedy się zdarzało, że pocisk, kładąc trupem zamachowca, przechodził na wylot przez pięć albo i sześć siedzących za nim Bogu ducha winnych osób. Niemniej widok człowieka walącego się u waszych stóp pod skoncentrowanym ogniem nie należy do miłych. I to nawet wówczas, gdy idzie o zwyczajne nieporozumienie, które potem jest przyczyną wymiany dyplomatycznych not z przeprosinami.
Ale zamiast wdawać się w rozważania z zakresu humanitarnej balistyki, powinienem był wyjaśnić, czemu nie mogłem się zapoznać w ciągu całego dnia z materiałami konferencji, pomijając już ten przykry szczegół, że przyszło mi pospiesznie zmieniać zakrwawioną koszulę wbrew swoim zwyczajom, jadłem śniadanie w barze hotelowym. Rano zawsze jem jajko na miękko, a hotel, w którym można by je dostać do łóżka, nie ścięte razem z żółtkiem w obrzydliwy sposób, jeszcze nie został wybudowany. Wiąże się to naturalnie z bezustannym wzrostem rozmiarów stołecznych hoteli. Gdy kuchnię oddziela od pokoju odległość półtorej mili, nic nie uratuje żółtka przed ścięciem, o ile wiem. Problem ten badali specjalni fachowcy Hiltona i doszli do wniosku, że jedynym środkiem zaradczym byłyby specjalne windy poruszające się z naddźwiękową szybkością, jednakże tak zwany sonic boom, grzmot wywołany przebiciem bariery dźwięku w zamkniętej przestrzeni gmachu powodowałby pękanie bębenków w uszach. Ewentualnie można żądać, aby automat kuchenny dostarczył surowych jaj, które na waszych oczach na miękko ugotuje w pokoju automat kelnerski. Lecz stąd już niedaleko do wożenia się po Hiltonach z kojcem własnych kur. Dlatego właśnie udałem się z rana do baru. Obecnie dziewięćdziesiąt pięć procent gości hotelowych tworzą uczestnicy wszelakich zjazdów i konferencji. Gość samotnik, turysta soliter, bez wizytówki w klapie i teczki wypchanej szpargałami konferencyjnymi. Jest rzadki jak perła na pustyni. Oprócz naszej konferencji, akurat w Kostarikanie odbywała się konferencja kontestatorów młodzieżowych ugrupowania Tygrysów, zjazd wydawców literatury wyzwolonej oraz Towarzystwa Filumenicznego. A tymczasem futurologowie jęli właśnie schodzić się do baru. Gdy jeden z nich, profesor Mackenzie, wpadł blady, roztrzęsiony, wołając, że ma zegarową bombę w pokoju. Barman, snadź zwyczajny takich rzeczy, automatycznie krzyknął „Kryć się!” i skoczył pod szynkwas. Wnet jednak detektywi hotelowi wykryli, że jakiś kolega zrobił Mackenziemu głupi kawał, włożywszy do pudełka po keksach zwyczajny budzik. Wyglądało mi to na Anglika. Oni bowiem kochają się w tak zwanych practical jokes. Lecz puszczono rzecz w niepamięć, bo zjawili się Stantor, Howler, obaj z U P I, przynosząc tekst rządu Stanów Zjednoczonych do rządu Kostarikany w sprawie porwanych dyplomatów. Było ono sformułowane zwykłym językiem not dyplomatycznych i ani nogi, ani zębów nie nazywało się po imieniu. Jim powiedział mi, że miejscowy rząd może uciec się do środków drastycznych. Generał Apolan Diaz, sprawujący władzę, przychylał się do opinii Jastrzębi, by gwałt odeprzeć gwałtem. Na posiedzeniu, rząd obradował w permanencji, padła propozycja przejścia do kontrataku, żeby więźniom politycznym, których zwolnienia żądają ekstremiści, wyrwać dwa razy tyle zębów, a ponieważ adres kwatery ekstremistów jest nieznany, zęby te prześle im się po prostu na post restant. Lotnicze wydanie New York Timesa piórem Sulzbergera apelowało do poczucia rozsądku i wspólnoty gatunkowej człowieka.
Stantor powiedział mi w dyskusji, że rząd zarekwirował pociąg z tajnym materiałem wojskowym będącym własnością U S A, który szedł tranzytem przez terytorium Kostarikany do Peru. Jak dotąd ekstremiści nie wpadli na pomysł porwania futurologów, co z ich punktu widzenia nie byłoby głupie, ponieważ aktualnie w Kostarikanie było więcej futurologów niż dyplomatów. Stupiętrowy hotel jest organizmem tak ogromnym i tak komfortowo odseparowanym od reszty świata, że wieści z zewnątrz dochodzą doń jakby z drugiej półkuli. Na razie nikt z futurologów nie okazywał paniki. Własne biuro podróży Hiltona nie było oblężone przez gości rezerwujących miejsca na samoloty do Stanów czy gdzie indziej. Na drugą wyznaczono oficjalny bankiet, a ja nie zdążyłem się jeszcze przebrać w wieczorową piżamę. Pojechałem więc do pokoju, a potem z największym pośpiechem zjechałem do sali purpurowej na czterdziestym szóstym piętrze. W foyer podeszły do mnie dwie czarujące dziewczyny. Więcej znajdziecie w antologii Fantastyczny Lem. Zapraszamy do biblioteki po tę książkę.